Musisz wybrać jakieś zabawki, trzeba oddać biednym dzieciom.
Ale stare czy nowe?
No nie, no te starsze, te dla mniejszych.
O. A to...
Bo te karty, czy te jakieś dinozaury to sobie zostaw, czy Pokemony.
Ja ci się spowiem.
Ale te Hot Wheelsy na przykład, to ty tym jeździsz jeszcze?
Tata.
Ty masz 5 torów Hot Wheels i 300 samochodzików i jeździsz tym?
Przepraszam, jakie 5 torów, jak mam kilkanaście? Ja ci się...
Kilkanaście?
No ileś tam mam? 10, nie wiem. No.
A tobie się nie poprzewracało już od dobrobytu?
Ale z czego?
Nie masz za dużo?
No mam.
No właśnie, dlatego trzeba będzie oddać tym, co nie mają, co?
Ale tato! W ogóle ja tymi zabawkami się nie bawię, bo nie są mi się potrzebne.
Nie są ci potrzebne?
Ale ja ci coś powiem.
No.
A co jakby Leo przyszedł z braciszkami, to sobie braciszki mieli robić.
Aha, czyli mamy trzymać wszystkie zabawki, bo może przyjdzie kolega z rodzeństwem i wtedy się będą bawić.
No.
Okej.
Bo ja z tym.
To logiczne w sumie jest.
No właśnie, to logiczne.
To mega logiczne, no. To trzymajmy wszystkie zabawki, jakie mamy. Przez całe życie może przyjdzie ktoś młodszy i się będzie bawił wtedy.
No.
No.
Jak będę miał 15, to wtedy możemy to oddać.
Aha, jak będziesz miał 15.
No.
Mhm. No dobra. No dobra.
Bo wtedy będą rodzeństwa rosnąć i dłużej. Więcej lat mieć.
Okej. No dobra, dobra, wszystko trzeba jest. Złóż tego Squirtla, bo powoli spać trzeba będzie iść. Ja wiem, że dzisiaj weekend jest, ale już trzeba powoli, wiesz.
Ty głupoty mi mówisz.
Nie, serio ci mówię, że jest 22:29. Zobacz, która jest godzina.
No ja widzę,
Jest późno już.
ale mówi, dzisiaj jest czwartek, a jest piątek.
No jest piątek, no jest piątek, żartowałem.
I tak się nie wierzyłem oszuście.
Nie wierzyłeś mi?
Piszę mu, że to jest oszust.
<laughs> Co ty mówisz w ogóle do tych ludzi? <laughs> Nie, no.